No sobie dzisiaj potestujemy na P T R-ze nowy patch. Jedziemy wszystkie questy, zobaczymy tego Cloaka. Musicie pamiętać, że w tym filmie możecie spodziewać się potencjalnych spoilerów, mniejszych, większych. Jest jedna bomba, która tutaj będzie wrzucona. Oczywiście obiecuję wam, że postaram się jakoś zaznaczyć te większe rzeczy spoilerowe na timeline'ie, żebyście o tym wiedzieli, jak i powiedzieć to w filmie. Będziecie mogli sobie skipnąć ten moment. Także miłego oglądania. Zaczynamy. Do Dornogal musimy się udać.
You want us to Xal'atath?
Na nas czeka Ethereal. Login screen. Bardzo ładny. Ja to na P T R i tak mam zasadę, że nigdy nie ogrywam tego tak z czytaniem questów i tak dalej, tylko lecę przed siebie. Później na retailu jak wyjdzie już na żywo patch, to i tak będzie co, co robić, no bo wiadomo co. Ten patch i tak trochę trwa.
And we do
Teraz wiemy, co to jest Tazavesh, bo to jest po prostu główne miasto. No i tak wygląda mapa Tazavesh. Tak wygląda mapa K'aresh. Mamy tutaj Tazavesh jako taki główny hub dla Ali, dla Hordy. Mamy trzy wysepki. Tego jedna jest ta P V P, chociaż nie wiem, czy to nie jest ta. No i mamy tutaj wysepkę z rajdem. No i tak się właśnie prezentuje mapa cała. A tak to wygląda na mapie Khaz Algar. Po prostu K'aresh jest. Całkiem sympatycznie, spoko. O, Blizzard takie rzeczy to potrafi ładnie zrobić. A czyli latanie jest tutaj odblokowane też od razu. Spoko sprawa, wiadomo. W mieście widzę Transmo jest. Jeżeli chodzi o Tazavesh, jako główny hub, sympatycznie. Uważam, że na pewno tutaj znajdziemy wszystko. Auction House'a, bank i tak dalej, i tak dalej. Blizzard byłby głupi, żeby to tak nie zrobić. Zwłaszcza, że to jest kupieckie miasto. Główny hub jakby fajnie, ja się cieszę. Bo co by nie mówić o Dorngalu, no to już trochę się przejadł. Ja zawsze już czekam później na następny dodatek, na następne główne miasto. Także spoko. Znalazłem taką tutaj ciekawostkę, bo tutaj są, widzę, chociaż trochę się buguje, ale myślę, że zobaczycie. Tutaj macie teleporty do poszczególnych delwów. Ciekawe, czy to będzie jakieś ułatwienie ze strony Blizzarda, żeby się łatwiej dostać do delwów starszych. No ciekawe, ciekawe. O kurde. Wow, wow, wow. Powiem wam, w grze fajnie to wygląda. Ulala. No widoczek całkiem, całkiem kurde porządny, powiem. Szczerze. Wow. To jest cały K'aresh zniszczone. Prawda, K'aresh to mógł być z tego cały dodatek. Ale Blizzard postawił na taką drogę.
No, no, no. Wygląda to fajnie. Zobaczycie, jak sami pogracie. W grze to w grze jednak, nie? No ale robi wrażenie. Dobra, jeżeli chodzi o Cloaka, to jest tutaj na pewno pewien spoiler, którego nie każdy chce usłyszeć, także tutaj zaznaczę tego timeline'a, że to jest spoiler. Można sobie przejść dalej. Ale ogólnie bardzo zastanawiające, czemu z Xal'atath robimy tego questa i jeszcze to jest quest powiązany z artefaktowym cloakiem. To bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, chociaż aż tak mocno to się tutaj nie wdrążam w te tematy, bo też nie chcę wiedzieć. Bardzo naprawdę ciekawe info, info czemu ono jest teraz quest giverem, nie? Ja jestem kurde w szoku. <laughs> Nie mogę dojść do siebie normalnie. Szok, szok, szok. Wiecie, a propos Xal'atath, Queen Azshara też dawała nam questy na Ziatarze jako jedyny villain z lore. Wiecie, ciężko powiedzieć, wychodzi na to, że Old Gody to pasożyty, Voidy i tak dalej, a Xal i Dimensius to taka elita. <laughs> Przede wszystkim to zdobyliśmy już Cloaka, po prostu z questa. No i teraz będziemy pewnie odblokować jego moc. Mamy tutaj jakieś miejsce na socket. Socket też jest jakiś specyficzny. Fiber socket. No, specyficzny. Podejrzewam, że będziesz mógł po prostu włożyć swoją moc, czy statystyki. Zaraz się przekonamy. Cloaka zdobywamy po kilku interesujących questach. Dosłownie kilku, tak naprawdę jest chwila roboty. Mamy w nim gema, w którym możemy osadzić sobie secondary staty. Po prostu będą cztery fiber sockety. No i będzie od haste'a, versa, mastery, kryta. Plus będzie equip, w zależności od twojego speka. Będą trzy equipy. Będzie dla tanka, depsa i heala. Tank będzie miał o tyle dobrze, że będzie mu się odpalać shield z redukcją damage'u dwadzieścia procent. Będzie miał też taką mechanikę, że jak spadnie poniżej czterdziestu procent życia raz na sześć minut, to mu się włączy ten shield z pięćset procent efektywnością. Jeżeli chodzi o healera, to healer będzie miał taki equip. Energia pomoże mu healować target. To jest taka fajna mechanika, że overheale tego efektu będą zamieniać się w shielda. Jeżeli chodzi o depsów, to będziemy mieli coś takiego, że będziemy zadawać po prostu damage. Ten damage będzie zwiększony o dwadzieścia procent poniżej trzydziestu pięciu procent życia. Jeżeli chodzi jeszcze o Cloaka, to warto wspomnieć, że będą, y, specjalne dodatkowe rzeczy, które będą ulepszać działanie naszego Cloaka. Będą one dropić w rajdzie. Będą to buty, które będą powodować, że nasz Cloak będzie się uaktywniał pięćdziesiąt procent lepiej. Także no myślę, że to też gdzieś tam rzecz bisowa, o ile oczywiście ten equip w Cloaku będzie dobrze działał. I plus jeszcze, jeżeli chodzi o raid, to będzie specjalny ring z Dimensiusa. Kiedy będziemy mieli założony ten ring, to będzie on redukował Cosmic Damage, jaki otrzymujemy, o pięćdziesiąt procent na dwadzieścia sekund. I będzie jakaś szansa, że się to włączy. Albo jest tu jeszcze napisane, że ewentualnie jak otrzymamy jakiś tam damage, to też się to po prostu ten efekt uaktywni.
Jeszcze warto dodać, że te gemy, które będą zmieniać nam statystyki, no to tworzy nam Tailoring. Jeżeli chodzi o raid, to prezentuje się on tutaj w ten sposób. Możemy sobie podejrzeć poszczególne bossy. Ja już się aż tak nie będę tutaj wam zagłębiał, ale możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda na P T R-ze aktualnie. Tu jest taka ciekawostka pewna z tymi Demon Hunterami. Prezentuje Dimensius, będzie miał swoich jakichś podwładnych, też prawdopodobnie będą one w jakichś poszczególnych encounterach. No ta walka z Dimensiusem może naprawdę się wydawać ciekawa. Pytanie, czy jak oni to zrobią, jak oni do tego podejdą, bo wiecie, takie bossy wielkie, no, no musi być specyficzna walka, no. Fajnie jakby była dobrze odebrana przez graczy, fajnie jakby się to dobrze robiło. Gdzieś tam na pewno większość z nas będzie mogła to sobie ograć na L F R-ze. Na Mythicu jeszcze będzie ciekawiej. Także no widać, że tutaj każdy poszczególny encounter może być bardzo ciekawy. Zobaczymy wszystko, jak wyjdzie w praniu. Jeszcze a propos właśnie Demon Hunterów, no to widziałem, że już są jakieś tam leaki, przecieki, różne ciekawostki związane właśnie z Void Demon Hunterami. Wiecie, no prawdopodobnie nic nie szkodzi na przeszkodzie, żeby Blizzard wprowadził taką moc. Wiecie, gdzieś tam zagrożenie ze strony Felu zniknęło. Prawdopodobnie mogą być Demon Hunterzy, którzy chcą walczyć z Voidem i się gdzieś tam szkolili, bo szkolić będą, nie wiem jak Blizzard do tego podejdzie. Void Demon Hunterzy, spoko, jakaś nowa koncepcja, nie wiadomo czy to będzie po prostu jako ciekawostka w lore, jako postać jedna, bo tam już wyszły jakieś screenshoty, które tutaj na pewno widzicie, formy Voidowych. Nie wiadomo czy to jest jakiś trzeci spek, na pewno to już bardziej przyszłościowo na Midnighty. Może się doczekamy trzeciego speka dla Demon Huntera, chociaż ten screen, którego tutaj widzicie, to jest, to jest na pewno fake, bo to widać, no niemożliwe, że to jest prawdziwe. Ja już widziałem takich screenów pełno i zawsze się okazywały fejkiem. No wiadomo, nigdy nie możemy być pewni na sto procent. Zobaczymy, zobaczymy. Ciekawi mnie na pewno wasza opinia w komentarzu, co myślicie o takim Demon Hunterze. W ogóle możecie dać znać, znać jakiś tu feedback a propos tego filmiku, czy się podobał. Mam nadzieję, że du-, za dużo wam nie zaspoilerowałem. Możecie czekać na następny filmik, który będzie już niedługo, z kolejnymi ciekawostkami z P T R-a z jedenaście dwa. Oczywiście polecam, żeby spojrzeć opis, znajdziesz tam wszystko, czego potrzebujesz, czy link do Twitcha, do Discorda, do naszego community. Na ten moment to wszystko. Dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego.
P S. Jeżeli nie masz jeszcze tego mounta z Tazavesh dysku, to zapraszam na moje streamy. Często robię to z widzami. Bardzo chętnie pomogę.